Dzień dobry wszystkim. W dzisiejszym materiale pokażemy kompatybilność wybranych pilotów różnych producentów na naszym odbiorniku SAFE MINI 1. Standardowo pokażemy na diodzie LED. Procedura kodowania jest taka sama dla wszystkich pilotów, bardzo prosta. Naciskamy przycisk na odbiorniku, po czym na pilocie dwa razy i nasz pilot po chwili powinien być zakodowany. Pierwszy pilot, który tutaj mamy, to jest pilot FAAC Fix trójka. Kolejnym pilotem jest pilot BFT. Co do tej kodowania go, zapamiętywania przez odbiornik, no to tak jak wspominałem, taki sam. Także klikamy dwa razy na pilocie i już widzieliśmy, że dioda nam zaświeciła. Kolejnym pilotem jest FAAC Fix 2. Jeżeli chodzi o nasz odbiornik, to on jest, że tak powiem, domyślnie ustawiony na tryb monostabilny, pod właśnie takie piloty do bram. A jak ktoś potrzebuje, to można sobie zmienić zworką na bistabilny, wtedy można sobie sterować na przykład oświetleniem. Tutaj teraz ten czarny pilot to jest cover Wiśniowski. Tak jak widzimy, wszystkie piloty nam super współpracują. Jeżeli chodzi o te wszystkie piloty, to lista współpracujących pilotów jest bardzo długa. Standardowo będzie w opisie zamieszczona. I ostatnim pilotem, jaki dzisiaj mamy, to jest marki Safe Pilot. Bardzo fajny, bardzo, bardzo popularny pilot. I oczywiście wszystko załapał. Teraz sobie usuniemy te wszystkie piloty nasze. Żeby to zrobić, również bardzo łatwy proces. Przyciskamy przycisk tutaj na odbiorniku około 6-8 sekund. Po tym czasie mrugnie nam dioda, to znaczy, że nasze piloty zostały wykasowane. No i jak widzimy, odbiornik już nie reaguje na nasze piloty. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do śledzenia kanału.